Decyzje strategiczne w firmie to jest bardzo istotna rzecz, tak naprawdę decydująca o tym, czy ona będzie funkcjonowała dłużej niż rok, dwa, czy może po prostu zakończy swój żywot w krótki i mało efektowny sposób. Tutaj na myśl takiej spektakularnej decyzji strategicznej to zawsze na myśl przychodzi mi Marian Owerko, twórca takiej firmy Bakaland, która zajmuje się dystrybucją, obecnie dystrybucją bakali, a kiedyś to był człowiek, który handlował arbuzami, jabłkami, bananami i wydawało mu się, że złapał Pana Boga za nogi, dopóki nie zorientował się, że wszystko mu gnije, mało śpi, oczywiście ma mnóstwo pieniędzy, ale tak naprawdę ma mnóstwo przyjemności z tego, że myśli tylko o tym, żeby coś z tą firmą zrobić, sprzedać ją, może się jej pozbyć, a może wreszcie podjąć strategiczną decyzję i zrobić z niej coś innego niż tylko firma, która zajmuje mu 90% wolnego czasu. Więc po namowach wspólników stwierdził, że odważy się na to i zupełnie zrezygnował ze świeżych owoców, zaczął handlować czymś, co jest lżejsze, nie psuje się, ma dłuższe terminy przydatności, czyli właściwie bakaliami. I przez pierwsze lata wydawało się, że to jest zły pomysł, ponieważ rynek bakali był dość wąski, trudno było zdobyć towar, ale po 10 latach wiadomo było, że ta decyzja strategiczna pchnęła go na międzynarodowe wody i teraz to on jest multimilionerem czy wręcz miliarderem, a ci, z którymi dawniej handlował warzywami, owocami na bazarach, wciąż gdzieś tam tkwią w nyskach, czy może już w tej chwili w dostawczych Volkswagenach. Inną taką spektakularną decyzją biznesową była historia firmy Drutex, która też strategicznie miewała różne czasy. Jak sama nazwa wskazuje, ona zajmowała się początkowo produkcją drutu. I pan Leszek Gierszewski miał na tym polu wielkie sukcesy do czasu, kiedy okazało się, że brakuje mu po prostu surowca do produkcji tego drutu. Boom budowlany plus niewydolności polskich hut spowodowały, że z dnia na dzień został bez surowca i wówczas stwierdził, że przecież u niego w rodzinnym Bytowie jest mnóstwo domów, które mają stare okna. Czyli to nie chodziło tylko o to, żeby zmienić płot na siatkę drucianą, ale może też zmieńmy im okna. I zaczął od importowania i składania tych okien. W tej chwili jest największym producentem okien w Europie. Oczywiście nazwy firmy nie zmienił i bardzo lubi opowiadać o tym, jak to z dnia na dzień zmienił profil firmy, nie zmieniając jej nazwy. Te dwa przykłady pokazują, jak ważne są decyzje strategiczne i nawet jeśli one zmieniają biznes o 180 stopni, to warto o nich myśleć i je procesować, bo nigdy nie wiadomo, kiedy ta decyzja strategiczna okaże się tą decyzją, która zmieni firmę na lata i tak naprawdę zdefiniuje jej nowe ja. Dlatego też ci przedsiębiorcy, którzy myślą strategicznie i którzy nie boją się podejmować takich decyzji, zwykle osiągają więcej niż ci, którzy tkwią w raz objętej strategii.